Nasz Pan wkrótce przybędzie. Czekaj na Niego, On nie spóźnia się. I nasz Pan rzeczywiście przyjdzie. Tak jak powiedział, ale dzisiaj rano się modliłem i wierzę, że trzeba przeczytać teraz słowa z Księgi Kaznodziei Salomona z pierwszego rozdziału. Marność jest nad marnościami, mówi kaznodzieja. Marność nad marnościami, wszystko jest marnością. Jaki pożytek ma człowiek z całego swego trudu, który podejmuje pod słońcem? Jedno pokolenie przemija, drugie pokolenie przychodzi, lecz ziemia trwa na wieki. Słońce wschodzi, słońce zachodzi i spieszy do swego miejsca, z którego znów wschodzi. Wiatr idzie na południe i zawraca na północ. Krąży nieustannie i znowu wraca na drogę swego krążenia. Wszystkie rzeki płyną od morza, lecz morze się nie przepełnia. Do miejsca, z którego rzeki płyną, znowu wracają. Wszystkie rzeczy są pełne trudu, a człowiek nie zdoła tego wyrazić. Oko nie nasyci się patrzeniem, ani ucho nie nasyci się słuchaniem. To, co było, jest tym, co będzie, a to, co się stało, jest tym, co się stanie. I nie ma nic nowego pod słońcem. Czy jest coś, o czym można by powiedzieć, patrz, to jest coś nowego? I to było już w dawnych czasach, które były przed nami. Nie ma pamięci o dawnych rzeczach, także o tych, które będą, nie będzie pamięci u tych, którzy potem nastaną. <clears throat> Chwała Panu. Ostatnio jakieś tam śmierci w okolicy, ostatnio u znajomych, Kasi dziadzio umarł. Ja też przejeżdżałem ostatnio koło takiego domu, gdzie wiedziałem, jak człowiek mieszkał, pracował, zasuwał. On jakiś czas temu umarł, a dzisiaj ten dom już jest zarośnięty krzakami, zarośnięty trawą. Za niedługo w środku tam drzewa będą wyrastały z tego domu. Ten dom, który był żywy, który istniał, funkcjonował, było w nim życie, dzisiaj jest zarośnięty trawą, krzakami. I tak patrzymy na to wszystko wokół. Też kaznodzieja tutaj gdzieś w Księdze Mądrości jest napisane, że lepiej iść do domu żałoby niż do domu radości, wesela, bo człowiek przynajmniej coś mądrego zobaczy. To wszystko, tak jak kaznodzieja pisze, marność nad marnościami. Wszystko jest marnością. Jaki pożytek ma człowiek z całego swego trudu, który podejmuje pod słońcem? Kręcimy się, działamy, napieramy, walczymy tutaj, a to wszystko jest marnością, to wszystko nic nie znaczy. I kochani, musimy pamiętać te rzeczy, pamiętać te słowa, pamiętać tą rzeczywistość, bo ten świat nas wciąga, wciąga nasze serca. To powoduje, że w naszym życiu rosną te chwasty, o których mówiliśmy tutaj 2 tygodnie temu.
Musimy pamiętać i nie pozwolić, żeby nasze serca przylgnęły do marności. Aby w naszych sercach było to takie jaranie się tym, co tu się dzieje. Mamy tu pracować, mamy czynić rzeczy, mamy przepychać pewne rzeczy do przodu, budować, jakoś rozwijać się, ale cały czas nasze serce powinno być przy Bogu. I nawet jak przychodzi takie coś, wiecie, cieszymy się, czasami przychodzą momenty, że coś zrobiliśmy, coś przepchnęliśmy, coś się udało, coś wybudowaliśmy, coś kupiliśmy nowego, ale warto jest sobie uświadomić to. Jak się cieszę tak za bardzo rzeczami, przecież to jest marność, przecież to nic nie znaczy, przecież to jest nicością. I warto te nasze serca tak pilnować przy tym, żeby się nie przyklejały do rzeczy, żeby się nasze serca nie przyklejały do sytuacji,
Słyszycie? Ja mam dwójkę dzieci, jedno żyje, ma 8, a drugie ma 4 lata. Ja rozumiem, że ich muszę uspokajać, ale nie was.
żeby się nie przyklejały do tego, co się dzieje wokoło, do tego świata. Objawienie Jana, rozdział 21. Zobaczyłem nowe niebo, nową ziemię. Pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. To się stanie. Zobaczyłem nowe niebo i nową ziemię, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. Nie ma, nie ma. To wszystko jest marnością. To, co tu się dzieje, to wszystko, co widzimy, to jest marność. Tego po prostu nie będzie. Módlmy się, prośmy Ducha Świętego, strzeżmy swojego serca, aby nie przyklejało się do tych rzeczy, które są tutaj. Mogę doświadczać sukcesów, mogę doświadczać dobrych rzeczy, ten świat temu sprzyja. Ale nie mogę się przykleić. W innym miejscu, jeszcze wcześniej, w 20 rozdziale, tak tylko wtrącę, niesamowity werset. Zobaczyłem wielki biały tron i zasiadającego na nim, sprzed którego oblicza uciekła ziemia i niebo i nie znaleziono dla nich miejsca. To jest taki tron, taka osoba, taki Bóg, taki władca, taki Pan, że kiedy niebo i ziemia zobaczyły Jego oblicze, to uciekły. I tu jest napisane takie dziwne zdanie. I nie znaleziono dla nich miejsca. On jest tak potężną istotą, że niebo i ziemia uciekną sprzed Jego oblicza. Musimy pilnować w sercu tej prawdy, przypominać sobie, uświadamiać tej prawdy, że to wszystko jest nicością i marnością i to wszystko się skończy i nic z tego, co tutaj jest, nie zostanie. Nie zostanie tu kamień na kamieniu. Piotr pisze w drugim liście, w 3 rozdziale. Przede wszystkim wiedzcie, może dalej.
No, przede wszystkim wiedzcie, że w ostatnich dniach przyjdą szydercy, którzy będą postępować według swych własnych pożądliwości i będą mówili, co z obietnicą Jego przyjścia. Bo odkąd zasnęli ojcowie, wszystko trwa jak od początku stworzenia. Tego bowiem umyślnie nie chcą wiedzieć, że niebiosa były od dawna i ziemia z wody i w wodzie stanęła przez Słowo Boże, przez które ówczesny świat zalany wodą zginął. A obecne niebiosa i ziemia przez to samo Słowo są utrzymywane i zachowywane dla ognia na dzień sądu i zatracenia bezbożnych ludzi. Tu jest napisane, że ziemia, niebiosa i ziemia przez Słowo są utrzymywane. To, że ziemia funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, to, że niebo tak funkcjonuje, to tylko dlatego, że Bóg podtrzymuje to swym Słowem. Jego Słowo wprawia to wszystko w ruch i funkcjonowanie. Jeszcze raz przeczytam. A obecne niebiosa i ziemia przez to samo Słowo, Słowo Boga, są utrzymywane i zachowane dla ognia na dzień sądu i zatracenia bezbożnych ludzi. Ale niech to jedno umiłowanie nie będzie przed wami zakryte, że jeden dzień u Pana jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Nie zwleka Pan ze spełnieniem obietnicy, jak niektórzy uważają, że zwleka, ale okazując względem nas cierpliwość, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy doszli do pokuty. A jak złodziej w nocy przyjdzie dzień Pana, w którym niebiosa z wielkim hukiem przeminą, żywioły rozpalone ogniem stopią się, a ziemia i dzieła, które są na niej, spłoną. Ja ten werset znam na pamięć, kochani, uczmy się. Niebiosa z wielkim hukiem przeminą. Powiemy razem? Niebiosa z wielkim hukiem przeminą. Żywioły rozpalone ogniem stopią się, a ziemia i dzieła, które są na niej, spłoną. To jest przyszłość tego świata. Nie ma opcji. Bóg powiedział słowo. Żywioły rozpalone ogniem stopią się. W ogóle nie wiadomo, co to znaczy. Żywioły rozpalone ogniem stopią się. Niebiosa z wielkim hukiem przeminą. To wszystko, co widzimy nad głową. Gwiazdy, słońce, księżyc, ruchy. To wszystko z wielkim hukiem przeminie. Nie będzie. Nie będzie nieba. I teraz Piotr dalej pisze, skoro to wszystko ma się rozpłynąć, ziemia się rozpłynie, jak lawa, jak coś płynnego.
Skoro to wszystko ma się rozpłynąć, to jakimi wy powinniście być w świętym postępowaniu i pobożności, oczekując i spiesząc się na przyjście Dnia Boga, w którym płonące niebiosa rozpuszczą się, a rozpalone żywioły się roztopią. Znowu powtórzone. W którym płonące niebiosa rozpuszczą się, a rozpalone żywioły się roztopią. Nie wiem, co to znaczy, ale to będzie niesamowite. Lecz my, zgodnie z Jego obietnicą, oczekujemy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, abyście zostali przez Niego znalezieni bez skazy i nienaganni w pokoju. Oczekujcie na to. Oczekujcie. W Hebrajczykach jest napisane, że błogosławieni ci, którzy Go oczekują. Ludzie się boją końca świata. Ludzie się boją, że się niebiosa roztopią i to wszystko. Co będzie ze mną? To Bóg sobie poradzi. Bóg nas ochroni. Ale tutaj jest napisane: oczekujcie, starajcie się, abyście się znaleźli przez Niego znalezieni. Ale pierwszy jest fragment: oczekujcie. Czy ja oczekuję, czy ty oczekujesz? Czy jesteśmy tak przyklejeni do spraw tego świata, do codzienności, że nie oczekujemy, a wręcz chcielibyśmy jak najdalej, żeby nie przyszło. My mamy oczekiwać. Tutaj jest, Piotr pisał do pierwszych chrześcijan: oczekujcie. Maranata, przyjdź Panie Jezu. Ostatnie słowa w Biblii. Przyjdź Panie Jezu. Nowa ziemia, oczekujemy nowej ziemi, bo tam będzie sprawiedliwość. Czy ktoś tu doświadczył niesprawiedliwości? Tam będzie sprawiedliwość. Nowa ziemia, cudowne miejsce do życia. Tu nie jest za dobrze, ale tam będzie, więc dlatego oczekujemy. Ale żeby oczekiwać, to trzeba mieć w sercu to: Boże, Boże, chcę nowego nieba, chcę nowej ziemi, chcę nowego miasta, chcę żyć z Tobą. Pragnę, oczekuję, przyjdź Panie Jezu. Taka modlitwa codziennie. I taka modlitwa sprawi, że nabieram dystansu do tego, co tu się dzieje. Taka modlitwa sprawia, jeśli ja oczekuję, że moje serce się nie przykleja. Tak, ja będę rozwijał się zawodowo, będę pracował, będę robił to czy tamto, ale ja wiem, że to wszystko marność. Ja wiem, że to wszystko nic nie znaczy. To jest chwilowe, to jest na teraz tylko. Umiera starszy człowiek, 70, 80 lat i patrzysz na niego i widzisz, jak nic mu już nie trzeba. Takiemu człowiekowi nic nie trzeba.
Jemu tylko, żeby gdzieś głowę położyć, żeby zjeść. Jemu nie trzeba samochodu, nie trzeba mu domu. Tych wszystkich, całe życie się starał, troszczył, wiecie, zaangażowanie, pełne serca. Pełne serce zaangażowane w różne rzeczy, w różne projekty, jak to dzisiaj się mówi. A potem dochodzimy do kresu sił, do kresu życia. Nic nam nie trzeba. My wiemy, że to wszystko marność. Zapytać taką osobę starszą, pokręcą głową. Ostatnio rozmawiałem z taką panią, która biznesy prowadzi. I ona jest taka zrezygnowana, mówi, nic mnie już nie cieszy, nic. Tyle, mówi, zdrowia zostawiłam w tych biznesach. To w kontekście tego, co się teraz dzieje. Mówi, no zarabiałam się tych pieniędzy, a teraz przyszła inflacja i już, mówi, już prawie nic z tego nie ma. Wiecie, dzisiaj ktoś ma na koncie 100 tysięcy, to rok temu to było 100 tysięcy, a dzisiaj za te 100 tysięcy może kupić tyle, co za 60 tysięcy, czyli stracił 30-40%. Ludzie mają, całe życie się nakręcili i już dzisiaj widzą tą marność tego wszystkiego. Ale mamy oczekując i śpiesząc się na przyjście Dnia Boga. Wow, tu mamy się śpieszyć na przyjście Dnia Boga. Niesamowite. Jeszcze w psalmie Duch Święty mi przypominał, w psalmach to też jest napisane. Ty dawno założyłeś fundamenty ziemi i niebiosa są dziełem Twoich rąk. One przeminą, ale Ty pozostajesz. Wszystkie jak szata się zestarzeją, zmienisz je jak płaszcz i będą odmienione. A Ty zawsze jesteś ten sam. Twoje lata nigdy się nie skończą. Synowie Twoich sług trwać będą u Ciebie, a ich potomstwo zostanie przed Tobą utwierdzone. Niesamowite. One przeminą. Dawno założyłeś fundamenty ziemi. Są dziełem Twych rąk. One przeminą, a Ty pozostajesz. Wszystkie są jak szata. Zestarzeją się. Zmienisz je jak płaszcz, będą odmienione. Bóg tutaj autor Księgi Psalmu 102 porównuje ziemię do szaty.
Nie moje, moje mamy.
Ona się zestarzeje, po prostu Bóg to wyrzuci jak szmatę zużytą. One przeminą, a Ty pozostaniesz. Ty zawsze jesteś ten sam, Twoje lata nigdy się nie skończą, synowie Twych sług będą trwać u Ciebie, a ich potomstwo zostanie przed Tobą utwierdzone. Kochani, to jest cud. My mamy możliwość przeskoczyć przez to zniszczenie. Mamy możliwość przeskoczyć przez ten ogień, który przychodzi na ziemię. Mamy możliwość znaleźć się po drugiej stronie bez uszczerbku.
I nie tylko my, ale tu jest napisane, synowie Twoich sług trwać będą u Ciebie, a ich potomstwo zostanie przed Tobą utwierdzone. To jest obietnica o nas i o naszych dzieciach. My zostaniemy przeniesieni na drugą stronę. Na drugą stronę ognia i tych niesamowitych rzeczy, które będą się działy. Ty zawsze jesteś ten sam, Twoje lata nigdy się nie skończą. To jest o Bogu naszym Królu. Dlatego tak się cieszymy. Jesteśmy zbawieni od karzącego gniewu, od sądu, od kresu tego wszystkiego, co jest wokół. My jesteśmy w Jezusie uratowani. To jest najcudowniejsza wiadomość, to jest najwspanialsza rzecz, której nic nie powinno przyćmić. Żadne trudy życia, żadne przeciwności, żadne braki, żadne dotyki diabła tego nie powinny przyćmić tej radości, jeśli ona naprawdę jest w nas. To jest najwspanialsza wiadomość i najwspanialsza rzecz, jaka się mogła nam przytrafić. Jeszcze tu w Polsce, gdzie jest niecałe 40 milionów ludzi, a mówi się, że jest około 40 tysięcy wierzących. To jest promil, to nawet promil nie jest. Jesteśmy błędem statystycznym. Bóg dał nam możliwość poznać prawdę, która nas zbawiła, Jezusa Mesjasza. I nie musimy się bać tego, co przychodzi, tak jak wszyscy wokół. Nie musimy żyć w niepewności. Nie musimy inwestować tutaj w te rzeczy. Nie musimy przyklejać swego serca do tego czy tamtego, do budynków, do gruntów, do samochodów, do pozycji, do czegokolwiek. Możemy spokojnie patrzeć na to wszystko, mówić: Boże, dziękuję Ci, że mi to dałeś. Mogę tu normalnie funkcjonować, ale to jest marność nad marnościami i wszystko marność. Boże, dziękuję Ci. Ty mój los zabezpieczasz. One przeminą, a Ty pozostaniesz. Wszystkie jak szata się zestarzeją. Ty jesteś zawsze ten sam. Podłączyliśmy się do tego, który zawsze jest ten sam. On się nie zmienia. Twoje lata nigdy się nie skończą. Ja cię, to są tak potężne zdania. Powiedz do kogoś, do innej osoby, twoje lata nigdy się nie skończą. Jak my wiemy, że wszystko umiera, a tu nagle twoje lata nigdy się nie skończą. Wow. Nigdy, nigdy. Ty zawsze jesteś taki sam, Ojcze. A ja przez Jezusa jestem z Tobą. Ty zawsze jesteś ten sam.
Chwała Tobie, Boże. Chwała Tobie, Boże. Duchu Święty, pomóż nam. Modlimy się, pomóż nam mieć trzeźwy umysł, nie dać się zaczarować błyskotkami tego świata. Nie dać się zaczarować tymi rzeczami, aby nasze serce się nie przykleiło, abyśmy mieli zdrowe podejście do wszystkiego. Abyśmy na pierwszym miejscu mieli Ciebie, Boże. Aby żadna z tych rzeczy, które tu są, nie odciągnęła nas od Ciebie. Duchu Święty, modlimy się, pomóż nam. Pomóż nam zapamiętać te słowa. Marność nad marnościami. Wszystko marność. Pomóż nam pamiętać. Pomóż nam żyć wiecznością, a nie tutaj. Boże, Duchu Święty, zrób to. Pomóż nam, Panie. Jesteśmy tacy słabi. Pójdziemy jutro do pracy, pójdziemy pojutrze i w środę, w czwartek już będziemy znowu wkręceni w ten świat i w myślenie, w sposób myślenia tego świata. Pomóż nam się przeprogramuj nas, Duchu Święty, przekształć nasze serca, nasze myśli, abyśmy inwestowali w to, co się nie skończy, abyśmy patrzyli długodystansowo, abyśmy patrzyli poza śmierć, poza zniszczenie tego świata, abyśmy pragnęli Królestwa Sprawiedliwości. Cudowna nazwa, sprawiedliwe rządy naszego Boga. Pragniemy Ciebie, Panie. Ja pragnę Ciebie, Panie. Chcę Cię pragnąć. Chcę pragnąć Twojego Królestwa. Zmień mnie. Pomóż mi pragnąć, Duchu Święty. Sam nie umiem. Jestem za bardzo poklejony, poprzyklejany do tego świata. Pomóż mi, Duchu Święty. Tęsknić za niebem. Pomóż mi tęsknić za duchowym światem, za przyszłym światem. Pomóż mi, Duchu Święty. Potrzebuję Cię. Potrzebuję Twojej łaski. Potrzebuję Twojej pomocy, bo tak bardzo się zakręcam. Tak bardzo mnie to wciąga, Boże. Wyrwij mnie z tej rzeczywistości, Duchu Święty. Wyrwij mnie i wprowadź mnie w świat ducha, w świat życia, w świat Twoich zasad i Twojej sprawiedliwości, Twojego piękna, Panie. Prosimy Cię w imieniu Jezusa. Prosimy Cię, Boże. Daj nam trzeźwy umysł. Kochani, to jest upicie się. Jesteśmy upici, zaczarowani rzeczami tego świata. To nie jest trzeźwe myślenie, bo trzeźwe myślenie jest takie, że to wszystko się skończy.
Kiedyś Duch Święty mi tak pokazał, to tak jakby, pamiętamy, nie było jeszcze zapory w Solinie, niedaleko tutaj. Była wioska Solina. I pewnego razu przyjechali urzędnicy i chodzili od domu do domu i mówili do tych ludzi: słuchajcie, musicie się przeprowadzić, to wszystko będzie zalane. Tu będzie zapora, to będzie wszystko zalane, wasze domy, dostaniecie nowe miejsce. I ludzie tam krzyczeli, zemstowali, no ale musieli się zgodzić. Siła wyższa, ustawa przesiedlenia. A tam jeden pan Staszek na skraju pod lasem buduje dom dalej jak budował. Oni wszyscy chodzą i mówią: chłopie, to wszystko będzie zalane, uciekaj. Nie, nie będzie zalane, ja tu będę budował dom. I koniec, ja go zacząłem i skończę. Dadzą ci nowy dom, dadzą ci nową działkę, przeprowadź się. Nie. No i on buduje. Zaporę budują, a on buduje dom. On już widzi tą zapora rośnie, beton leją, ale on nie rozumie. Dalej buduje dom. Policja przychodzi, będziesz eksmitowany. Nie, ja tu zacząłem, to jest moja ojcowizna, nikt mnie stąd nie ruszy. No i skończyli budować zaporę. Przyjechało 5 funkcjonariuszy, skuli gościa, włożyli do blaszanej puszki, do blaszanego samochodu i wywieźli. I woda zalała ten dom, który budował. A on został siłą usunięty. To jest upicie. To jest zaczarowanie. Czary tak działają, że my nie myślimy logicznie, tylko taka mgiełka jest takie, tak jak po napiciu się alkoholu. Nie rozumiemy, nie mamy logicznego myślenia, trzeźwego myślenia. Biblia mówi o trzeźwym myśleniu. Czyli mamy powiedziane w słowie, to wszystko zostanie zalane, tylko nie wodą, tylko ogniem. I czy ja nie jestem takim panem Staszkiem, który mówi: nie, nie ma opcji. Będzie tak, jak ja robię, a nie tak, jak ty mówisz. Ale tego nie ruszysz. Sorry, zapora już się buduje. Nakaz eksmisji już jest wydany. Nie ma opcji. I teraz, czy ja będę budował tak, żeby doczekać do końca budowy, czy ja będę budował tak, że ja to wypieram, bo wtedy jestem oszukany i okłamany. A trzeźwe myślenie to jest przyjąć to, co Bóg powiedział. Znaczy, to nawet wiecie, to już nawet nie mówię o końcu świata, ale my po prostu umrzemy. I na ile to wyważyć, na ile mam tutaj tak żyć, żeby móc żyć, żeby móc mieszkać, a na ile ja po prostu robię to za dużo.
I trochę tak jesteśmy zbudowani. Mamy dwie nogi. I nie można iść tylko na jednej nodze. Trzeba iść na dwóch. I wyobraźmy sobie, że jedna noga, no to jest życie tutaj. Trzeba pracować, trzeba gdzie mieszkać, trzeba zapłacić za rachunki. To jest jedna noga. Ale potem Boże Królestwo, Boża chwała, Boże życie. Trzeba pracować. Trzeba tu żyć jakoś. Boże Królestwo, Boża chwała. Musimy iść na dwóch nogach. Nie można tylko na jednej nodze. Tylko tutaj, tylko to. Ta równowaga musi być zachowana. Amen.